Witajcie w sobotunie, moi kochani. Mamy za oknem ładną pogodę, wiatr wieje, ale 12 stopni, piszcie, jaka pogoda w Polsce, bo dużo mam oglądających mój kanał właśnie z Polski, więc piszcie, jaka pogoda, czy zimno, czy nie, u nas 12 stopni. Kurczę, jak myślałam, że będzie śnieg, ale marne nadzieje, chociaż cuda się spełniają, w zeszłym roku udało się. I to jeszcze oglądaliśmy taki fajny film, ale tak jak Wam mówiłam, propozycje na filmy, na bajki dla dorosłych i dla dzieci będą w przyszłym tygodniu, a także pomysły na prezenty. Dzisiaj robimy z Monią sałatkę z pestkami dyni owocową. Owocową na święta. Nie musi być sałatka warzywna, nie musi być sałatka śledziowa. Może być też sałatka owocowa na deserek po ciężkim obiadku, po ciężkim śledziku. Przygotujcie sobie halloumi i sobie na patelni troszkę podpróżcie. Ja wzięłam tam nieduże kostki tego halloumi, około tak, nie wiem, jest 15 kosteczek, mniej niż pół halloumi, mniej niż pół kosteczki halloumi. Do tego gruszki, z 5 gruszek skroiłam, arbuza. Tutaj mamy żurawinkę, pestki dyni i orzechy włoskie, a także łyżka oleju rzepakowego. I teraz, no co robimy, moi kochani? No dodajemy wszystko po kolei. Czyli dodajemy sobie arbuzki i gruszki. I gruszki. Ja już przygotowałam też zupkę pomidorową. Dzieci już głodne, czekają, zaraz będą wciamać. Tak to wiecie, tak to jest. Praca jest cały czas w domu. My kobitki o tym wiemy, niektórzy o tym nie wiedzą i mówią, że pracy kobiety w domu nie mają, a praca cały czas jest. Ja już tak jestem od 9 nad ranem na nogach, dzisiaj akurat wyjątkowo. Troszkę sobie poleżałam z chłopakami, bo zawsze wstaję wcześniej, już działam, ale tym razem dzisiaj powiedziałam nie, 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 nie. Jest wolne, chcę poprzytulać, wiecie, z bobasami. Nie, inaczej zaczynam. I nalewamy sobie jedną łyżkę oleju rzepakowego i to wszystko sobie mieszamy. Wszystko sobie, tą całą sałatkę mieszamy. Jedzcie taką sałatkę. Po pierwsze arbuz Jest zdrowy na serduszko. Orzechy włoskie, omega 3, halloumi, pestki dyni. Jak ktoś ma długie włosy albo wypadają, jak najbardziej jedzenie pestek dyni wzmacnia cebulki włosów. O, i proszę bardzo, mamy gotową sałatkę owocową, świąteczną. I moi kochani, składniki będą na dole. Hello everyone. Special salad for Christmas Day. Watermelon, halloumi. Each ingredients will be below my video. Will be quickly. I be very grateful for subscribe. Też będę Wam wdzięczna. Tak ta sałateczka się, mówię, prezentuje. I moi kochani, widzimy się w przyszłym tygodniu, w poniedziałek. Dobrze mówię, w poniedziałek tam właśnie pomysły na prezenty dla mężczyzn, dla dzieci, dla kobitek, a także to ja jeszcze miałam propozycję właśnie na filmy i na bajki, więc trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem, miłej soboty i niedzieli. Pa, pa!